Sylwia oraz Patrycja Lech, Okręg Warszawski. Zapraszam.
Szczęść Boże. Witamy Państwa serdecznie na już 14. marszu Polska za pokojem. Tym razem to właśnie u Was w Ostrowcu Świętokrzyskim. Wielkie brawa! Szanowni Państwo, serdecznie Państwu z całego serca dziękujemy za tak liczne przybycie. Wasza obecność dziś dla nas jest świadectwem Waszej odwagi, odpowiedzialności i przede wszystkim miłości do ojczyzny. Ale żeby nas było jeszcze bardziej widać i słychać, aby każdy, kto przechodzi dzisiaj obok tego zgromadzenia, wiedział, po co tutaj jesteśmy, zakrzyknijmy głośno z całej siły hasło naszego dzisiejszego wydarzenia. Polska, Polska za pokojem! Polska, Polska za pokojem! Polska, Polska za pokojem! Tak jest, proszę Państwa, Polska jest za pokojem. Drodzy Państwo, przygotowując dla Państwa te marsze za pokojem, często słyszymy takie komentarze, że straszymy wojną, a przecież w Polsce jest tak bezpiecznie. Bo tak, bo nie ma żołnierzy na ulicach, bo nie jeżdżą czołgi, a bomby nie spadają nam na głowę. Ale drodzy Państwo, czy naprawdę bezpieczeństwo mierzy się tylko ciszą przed burzą? Czy naprawdę historia naszego narodu nie nauczyła nas, że wojny nigdy nie zaczynają się od bomb, lecz od decyzji podejmowanych ponad głowami obywateli, od podpisów składanych w gabinetach i od cudzych interesów realizowanych właśnie naszym kosztem. I teraz, proszę Państwa, dożyliśmy całkiem ciekawych czasów, ponieważ mówienie prawdy, odwoływanie się do faktów, do rozsądku, a przede wszystkim do historii nazywane jest, uwaga, odklejeniem. Drodzy Państwo, nikt z nas nie jest odklejony. My jesteśmy po prostu obudzeni, jesteśmy świadomi, widzimy powagę sytuacji, dlatego właśnie tutaj dzisiaj jesteśmy. I drodzy Państwo, Polska ma prawo do pokoju, Polska ma prawo do suwerenności. A obowiązkiem, proszę Państwa, polskiego rządu jest prowadzenie polityki w interesie własnych obywateli, a nie cudzych ambicji czy też cudzych wojen. I proszę Państwa, co nam teraz pozostało? Oczywiście odzyskajmy niepodległość!
Odzyskajmy niepodległość! Odzyskajmy niepodległość!
Odzyskajmy niepodległość!
Dokładnie, już niebawem odzyskamy niepodległość, ale ja również powiem z innej strony odnośnie straszenia. Na pewno Państwo dostali już poradniki bezpieczeństwa. Dostaliście? O, proszę, ja tutaj widzę, że Pan ma ze sobą poradnik bezpieczeństwa. I szanowni Państwo, czy czujecie się bezpieczniej?
Kto to napisał? Ile to kosztowało?
No właśnie, ile to kosztowało? Szanowni Państwo, ja bym inaczej nazwała ten poradnik. Poradnik hipokryzji i obłudy, ponieważ służba zdrowia leży, przedsiębiorcy upadają, swoje przedsiębiorstwa zamykają, a nasz rząd, oczywiście w cudzysłowie rząd, drukuje w milionowych nakładach poradniki bezpieczeństwa. Za nasze pieniądze, za pieniądze podatników. I nie ma na to naszej zgody. My nawołujemy, szanowni Państwo, do pokoju. Nie chcemy wojny, nie chcemy angażować się w cudze konflikty. Chcemy bronić naszej pięknej Polski. Dlatego jesteśmy, szanowni, tutaj w tym miejscu, organizujemy te marsze i, szanowni Państwo, zapraszamy Państwa już 8 marca do Warszawy na kolejny marsz Polska za pokojem. To będzie 15. marsz Polska za pokojem i również będzie druga rocznica naszych marszów, ponieważ to 2 lata temu, 8 marca, polskie kobiety wyszły na ulicę właśnie w Warszawie. To będzie niedziela, więc zarezerwujcie sobie, szanowni Państwo, czas. Będziecie mogli również spędzić pięknie czas w Warszawie, w pięknym towarzystwie, towarzystwie patriotów. Zapraszamy. Ja, szanowni Państwo, również zachęcam do zaobserwowania naszych mediów społecznościowych. Polska za pokojem, mamy TikToka, Facebooka, Xa, będziecie Państwo również mogli być na bieżąco. Oczywiście śledźcie Państwo również media społecznościowe Konfederacji Korony Polskiej, Facebooka, Xa, TikToka, różne profile. Tak, zachęcamy do obserwowania i zapraszamy 8 marca do Warszawy na kolejny Marsz Polska za pokojem. I jeszcze raz serdecznie dziękujemy strukturom świętokrzyskim za zorganizowanie tego pięknego wydarzenia. Serdecznie Państwu dziękujemy. Z Panem Bogiem, pozdrawiamy.